Na początku chciałbym dodać, że dzisiejsze otwieranie paczek jest sponsorowane przez fifacoins.pl. Gorąco zapraszam, linki w opisie. Cześć, jak się macie? Tutaj PLK Damian, a to jest kolejny odcinek z FIFA 13 Ultimate Team. Dzisiaj wracamy do otwierania paczek. Mam kolejne 50 tysięcy monet, jednak patrząc na to, jaki mamy składy tygodnia w tym, znaczy nie tyle tygodnia, jaki mamy Team of the Season, to naprawdę mam nadzieję, że nie będzie to nasze ostatnie otwieranie paczek. Na kogo polujemy? Robin Van Persie, Gareth Bale, którego trafił Lachu, cholera jasna, Eden Hazard, Suarez, Matko Boska, Petr Czech, ludzie. Naprawdę same bestie. I mam nadzieję, że któraś z nich trafi do naszego zespołu. Czy będą jakieś mecze w tym odcinku? Zobaczymy na chwilę obecną. Skupmy się na otwieraniu paczek. Mimo że jest w tym momencie happy hour, ja nie mam zamiaru z tego korzystać. Zamykam oczy, ponieważ o to prosiliście. Niech będzie element zaskoczenia podczas patrzenia na karty. Kogo dostajemy? Jak? Prawy obrońca z Werder Bremy, czy coś w tym stylu. Pierwszy raz go widzę na oczy, pierwszy raz go dostałem w paczce. Gebre Selassie z Czech. Jak będzie... Aha, Joe Hart po raz kolejny. Tak, to szalejemy. Otworzymy sobie wszystko. Nie, znaczy nie, za chwilę sobie otworzymy paczkę za 5000 i zobaczymy, kogo trafimy, kogo mamy. A nikogo nie mamy. Czekajcie, ogółem co jest w tej paczce? 12 zawodników, głównie złotych, 3 wyjątkowych nie. Ostatnio było tak samo, nie trafiliśmy żadnego. Team of the Season, proszę. Proszę, ktoś niebieski. Albo czarny, no. O, wyjątkowe w takiej paczce, czyli jakoś stratny nie jestem. Iraizoz. Liczę, że trafimy, no chociaż kogoś in form. Naprawdę, kogo mamy? Come on, baby. Dobra, 25 tysięcy, Kuba Błaszczykowski. Nie powinna to być nasza ostatnia paczka, jednak zobaczmy, kogo trzyma Kuba Błaszczykowski. Ostatnio, no to jakby nie patrzeć, przyniósł nam Hulka w formie. A kogo teraz przyniesie? Oh my fucking god. Wow. Euforia. Season niebieskich jednak, o, trafiam wyjątkowego brązowego zawodnika. Okej, jak sami w tym momencie widzicie, mam więcej, znaczy teraz nie wiedzieliście, mam 75 tysięcy coinsów, co oznacza, że otwieramy dalej. Otworzymy sobie jeszcze jedną taką paczkę i lecimy dalej. I w związku z tym, że mówiłem, że otworzymy sobie inne paczki w przyszłym tygodniu, robimy to wszystko teraz, albo teraz, albo nigdy. Karim, dawaj. Szczęśliwa godzina, niech chociaż raz, raz, nigdy podczas happy hour nie trafiłem nikogo w formie i mamy Pizarro. Mamy również El Shaarawy'ego. Dobrzy zawodnicy, szkoda tylko, że nie są warci tyle, ile bym chciał.
Szarawi powinien pójść za ileś Kwang Yang Wang. Damn it. Czy jest ktoś jeszcze taki warty uwagi? No nic. Forlin. Saviola, co tyle Argentyny tej dostajemy? Dobra. Wyślę sobie ich tam do klubu, co mi będzie przeszkadzać. Lecimy z normalnymi paczkami. Kogo dostajemy? Kolejny wyjątkowy zawodnik. Schalke 04, Austria. Jednak to nie jest to. Nawet nikt wyjątkowy. Charles Palomino, znów srebrny. Ale CPS na PO, no cholera jasna, proszę. Naprawdę, ja tu mam pecha. Bo potrafiłem trafić Hulka, a nikogo już nie potrafię trafić. O, wow, wow. Cholera, ale jak na zwykłą paczkę tyle zawodników? No, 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 no. Dorans. Pierwszy raz widzę tylu zawodników w zwykłej paczce. Borini. Tylko gdyby cholera jasna było tutaj kilka informów, jednak w sumie 7 zawodników dostałem złotych. Otwieramy kamanę. Proszę, grzecznie proszę. Nie ma żadnej informacji i dostajemy po raz kolejny dużo zawodników. Konko oraz Beniat. Sorry za te kaman ciągle, jednak no może za 5000 coś dostaniemy. Barkos. Barkos, nie ma nikogo wyjątkowego. Ech. Lipa. To jest po prostu loteria dzisiaj. Ta loteria nie jest dla mnie szczęśliwa. Karim Benzema. Demarcos. Wyjątkowy z tego co widzę, tak, wyjątkowy. No to jedziemy. Ostatnia paczka, bezpośrednio wchodzimy do sklepu, otwieramy pierwszą lepszą z Błaszczykowskim. Teoretycznie w ostatnich paczkach często kogoś trafialiśmy, ale czy krótszego nazwiska mieć nie mógł? Helder Barbossa. I to jest to, co dostajemy w naszej ostatniej paczce. O! Ten strój, jeśli się nie mylę, był dużo warty. Tak mi się wydaje, ale pewnie źle mi się wydaje. No nie ma. Nie ma nic, cholera jasna, ciekawego, więc wydaliśmy mnóstwo coinsów. Nic z tego nie wyszło. Ostatnio trafiliśmy w drugiej paczce, dzisiaj nie trafiliśmy, niestety, w żadnej. A naprawdę wielka szkoda, bo zespół tygodnia wygląda, zespół sezonu jest po prostu super i naprawdę trafić któregoś z nich to byłaby po prostu euforia, czy to Van Persie, czy to Bale, czy to Hazard. Prawdziwa bajka by to była, jednak ja mam swój skład, który pewnie jest równie dobry, choć lepiej by było, gdyby ten Van Persie był z ratingiem 93. Po raz kolejny stroje Manchesteru na stroje Manchesteru. Wow, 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 wow.
Shit. Bale, Aguero, Mata, Hazard, Patrick Evra, no. O, jeszcze jakiś inform. Shit. Taarabt, kolejna sytuacja, słupek, czyżby bramka, nieprawdopodobne. Oj, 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 poluje. Ewidentnie poluje na zdobycie bramki w tym spotkaniu i teraz niebywałe Kompany. Taki obrońca stratowany, a jednak stało się. Vincent, wow, gol! Taarabt! Taarabt! Jak on tego dokonał? Adel Taarabt, 10. minuta, bramka! Po strzale Vincenta Kompany'ego piłka odbiła się od pleców. Obejrzyjmy powtórkę, bo no patrzcie! Wirtuoz! Jak on to zrobił, nie mam pojęcia. O, ale się przedarł! O Jezu, 1-1. David Luiz, mocna piłka z dystansu! Richards dobiega do piłki i to jest 2-1! Clichy w 20 minucie! Wywalczył z tego zamieszania i 10 minut po zdobyciu pierwszej bramki zdobywamy drugą. David Luiz, naprawdę tutaj strzał z 16 metra, zablokowanie, nic nie dało, jest 2-1. Taarabt, nikt nie potrafi go zatrzymać skrzydłem, to może wyjść na plus dla naszego zespołu. Sam przeszedł i sam zdobył. Nieprawdopodobne, jak dobry on jest, no zwykły rajd. To nawet nie była sztuczka. Przełożył nogę, 3-1 dla Dix United. W tym momencie Aguero, jak widzimy, Juan Mata. O, dobrze, i w tym momencie nie mam pani wiadomej mowy o spalonym. Robin van Persie. Podanie do środka, Nani, słupek! Słupek, niebywałe! Słupek w wykonaniu lewego pomocnika Manchesteru United. RVP, panie i panowie! Ładne przejście, szkoda tylko, że piłka poszła na prawą, a nie na lewą nogę. W innym przypadku byłoby już 4. Aj, spryciarz z tego Harta! Zdjął mi piłkę z nogi, przez co bramki nie zdobyłem, ale patrzcie, poda prostopadle doskonale. Aguero kontra Clichy, Aguero kontra Clichy, panie panowie, kontratak drużyny przeciwników, czy będzie strzał? Nieprawdopodobne, Joe Hart obronił nadal! 3-1. Juan Mata, skrzydło prawdopodobnie rozwiąże to sam, błędna decyzja, ponieważ obrońcy... Uuuu! Gareth Bale w 78 minucie na 3-2. Czyżby pojawił się ten mały promyczek nadziei w drużynie przeciwników? Wszystko na to wskazuje, że tak, jednak teraz to jest styl Dików, panie i panowie. Arfa, dośrodkowanie słabszą nogą i nic z tego, a szkoda, bo byłby rożny, ale nie ma.
Aguero? Nie ma Aguero, ponieważ... Czy to będzie chociaż i corner? Okej, mamy corner, 5 minut do końca. Prawda jest taka, że przydałoby się bronić. Czyżby samobój? Czyżby samobój? Bliski! Naprawdę bliski! Ale teraz trzeba ostrożnie, dobrze. Aguero prawdopodobnie przejmuje tą piłkę, ale za szybko, troszkę agresywnie ta piłka przyjęła się do mojej nogi. Właściwie to nie przyjęła, ponieważ od niej uciekła i teraz Gareth Bale kontra Ben Arfa i jednak Ben Arfa 7 kontra 8. Złe dośrodkowanie będzie, a wycofanie mamy Ramirez. Wellington, pięknie, pięknie Welly. Nie zdobędziesz, nie strzelisz bramki ojcu, jednak Walker. Walker i wycofanie do Vermaelena. Evra. Panie i panowie, ostatnie minuty tego meczu ligowego, która drużyna zdobędzie 3 punkty? A może po jednym? Jednak uważam, że to nie byłby taki sprawiedliwy rezultat. Możemy mieć okazję, że tak powiem, pokazać, dlaczego zasługujemy na właśnie więcej punktów. Nani przeszedł do środka, Aguero! Niebywałe Arfa wolej! I to jest, panie i panowie, spalony, jednak będzie kartka dla zawodnika drużyny przeciwnej. Tak jest, Vermaelen ukarany żółtym kartonikiem, a było naprawdę niebezpiecznie. Jednak myślę, że wynik tego meczu jest już oczywisty, panie i panowie. Sędzia już za chwilę, tak jest, sędzia gwizda po raz ostatni, wygrywamy 3-2. Bardzo fajny meczek, Taarabt, Clichy, Taarabt, Hazard oraz Bale dla rywali oczywiście zasłużenie. Te wyróżnienie dla Adela Taarabta, bo naprawdę dobry mecz zagrał. Zdobywamy 3 punkty, jestem z siebie zadowolony, bardzo fajne spotkanie. Miło mi się grało i serdeczne dzięki za oglądanie. W razie czego jutro widzimy się w trybie kariery. We wtorek normalnie jedziemy już z FIFA, normalnie będą odcinki codziennie, jednak jutro, kurde, po prostu chcę nagrać ten tryb kariery, tak mam ochotę, zobaczymy, jak tam pójdzie nam z reprezentacją. Przepraszam, że tego futa było tak teraz mało, jednak już w przyszłym tygodniu wracamy do normalności. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam PLkdamian, do usłyszenia, cześć.